Cześć, witajcie w kolejnym odcinku cyklu Celebryk. Ja jestem Grabari, a ze mną jest najprzystojniejszy reporter w Polsce, Olek Sikora.
I wyjdę teraz na narcyza i takiego buca, ale to oczywiście żart. Mało śmieszny oczywiście, więc zrób coś w postprodukcji, żeby było śmiesznie.
Ale to naprawdę, czy jeszcze raz?
Nie, no lecimy, żartuję sobie. <laughs> Nie, no spoko, spoko.
Zabrzmiało to mega poważnie, ale dzisiaj będzie też bardzo poważny temat, ponieważ, tak jak wskazuje tytuł, porozmawiamy o przyjaźniach w showbiznesie, jak zaprzyjaźnić się z gwiazdą, jak się z nią zakolegować, czy dziennikarze powinni to robić, czy <laughs> mogą, jakie są plusy, jakie minusy i od razu takie pytanie na otwarcie dla ciebie.
A widzisz.
Czy ty się przyjaźnisz z jakąś gwiazdą, celebrytką, celebrytą?
Wiesz co, wydaje mi się, że nie. Może dobrze się z kimś znam i powiedzmy, że kolegujemy się, mówiąc taką nomenklaturą trochę już archaiczną, ale tak, żebym był szczerze z kimś zaprzyjaźniony, to chyba nie. Ja w swoim rodzinnym Krakowie mam takich prawdziwych przyjaciół, a tu w Warszawie czuję, że jestem tak trochę osamotniony.
O, Olek szuka przyjaciół, także jak ktoś też potrzebuje, to <laughs> można się zgłaszać.
Ale <laughs> tak. Szukacie przyjaciół, napiszcie do mnie, proszę. A tak zupełnie poważnie, rozśmieszyło mnie trochę to, co powiedziałeś przed chwilą, że my wam zdradzimy, jak to jest przyjaźnić się z gwiazdą. Będziemy takim dzisiaj kompendium wiedzy. W zasadzie chcecie przyjechać do Warszawy, zrobić karierę, zacznijcie od przyjaźni z gwiazdą i my punkt po punkcie dzisiaj taki tutorial. Jak to zrobić? Od czego zacząć? Czy najpierw wysłać DM-a, czy zacząć lajkować zdjęcia i komentować? Wiesz, o co chodzi.
Wiesz dlaczego w ogóle taki temat postanowiłem, że poruszymy tutaj? Ponieważ mam wrażenie, że często pod twoimi materiałami, pod moimi również, przy niektórych konkretnych gwiazdach, no na, nie wiem, na plotku jak pracowałeś.
Ale gdzie ja mam materiały? Ale w szafie? Tymi materiałami takimi, że bawełna i te sprawy?
<laughs> Olek taki jest taki mega jajcarz.
No strasznie.
No ale wiesz, ludzie piszą typu, o, widać, że ten reporter lubi się z tą gwiazdą, widać, że się przyjaźnią, bo mają dobry przelot i ludzie wtedy...
Człowiek z jajem. A to jest mega beka, to jest mega beka.
Tylko wiesz, niektórzy do tego podchodzą z taką sympatią, a niektórzy szukają tutaj jakiegoś takiego punktu zaczepienia, że o, napisałeś, nie wiem, że podoba ci się jej nowa płyta, to
Dlatego, że się z nią kolegujesz.
Tak, albo że jestem bardziej sympatyczny dla jednej gwiazdy w wywiadzie niż dla gwiazdy drugiej, z tego względu, że się znamy prywatnie, no to chcę zrobić jej w cudzysłowie dobrze.
tak.
A tak nie jest.
Tak nie jest. I właśnie tutaj chyba na sam początek należałoby wyjaśnić, to jest fajne to, co ty powiedziałeś, że z niektórymi się kolegujemy, bo jakkolwiek to brzmi, nie chodzi o to, że my tutaj sobie dorabiamy jakiś, wiesz, super status, ale no jakby gwiazdy, celebrytki, celebryci, aktorzy, piosenkarki, ci wszyscy ludzie, z którymi pracujemy, są właśnie naszymi kolegami i koleżankami pracy.
Z roboty, no po prostu z roboty, no.
Tak, więc jakby oczywiste jest, że tak jak, nie wiem, jeżeli ktoś z was gdzieś pracuje, no to fajnie byłoby tych ludzi ze swojej pracy lubić i mieć z nimi taki dobry, sympatyczny przelot, niekoniecznie gdzieś się kłócić, chociaż
Znaczy ja bym w ogóle uważał na nomenklaturę kolega i koleżanka, bo dla mnie to jest jednak Level wyżej od znajomych po prostu, od ludzi, których mijasz i może się z tego czasem cieszysz, czasem nie cieszysz po prostu, ale musisz tych ludzi akceptować, bo są w twoim środowisku po prostu i wiesz, że branża jest mała, powiedzmy sobie wprost. Nie chodzi tutaj o fałsz, tylko chodzi o to, że po prostu z niektórymi ludźmi będziesz spotykać się, dopóki będziesz w tej branży, taka jest prawda, bo rzadko kiedy ktoś z niej wypada. To jest bardzo wąskie, ciasne środowisko. Więc lepiej żyć ze wszystkimi dobrze, bo nie wiadomo, czy później nie spotkasz się z tą samą osobą w firmie X, Y, Z, a wcześniej pracowałeś w firmie na przykład A, B, C i wiesz, i co, masz kosę z kimś i później <laughs> spotykasz się na innej płaszczyźnie i co, i znowu kosa, no bez sensu.
Tak, tak samo w drugą stronę, jeżeli masz z kimś dobry kontakt, to potem widząc się z nim, nie wiem, pracując dla innej redakcji, doświadczasz tego, że ten wasz dobry kontakt procentuje w taką właśnie dobrą stronę. Ja na przykład tak miałem, kiedy pracowałem najpierw w portalu After Party i on był taki dosyć przyjazny gwiazdom, sympatyczny, tam nie było jakichś takich super skandalicznych newsów na ich temat, czy obraźliwych, tak jak powiedzmy na innych portalach czy serwisach. I potem, kiedy zacząłem pracować w Fakcie, no to wiadomo, jaką Fakt ma reputację. To jest taka gazeta, która gdzieś tam mocno te wszystkie gwiazdy piętnuje, pisze o nich różne rzeczy. Ja trochę się bałem tego przejścia, bo myślałem, dobra, teraz pewnie nikt nie będzie chciał ze mną gadać, czy coś w tym stylu.
A tu się okazuje, że wręcz przeciwnie.
Tak, że przez to, że mieliśmy dobry przelot wtedy, oni mnie zapamiętali jako fajnego dziennikarza, no to nie mieli z tym problemu, że teraz przychodzę z inną kostką, może z taką bardziej kontrowersyjną i to zaprocentowało. Ale właśnie, fajnie byłoby tak sobie mówić, żeby tutaj pilnować tej nomenklatury, że przyjaźń, no to jakby ja mam przyjaciół i nie potrzebuję się przyjaźnić z celebrytami czy z gwiazdami i też jakby ta głębokość tej relacji jest inna, no bo dla mnie przyjaciel to jest ktoś, do kogo dzwonię, jak czegoś potrzebuję, albo zwierzam mu się, opowiadam o swoich problemach, spędzamy razem czas prywatnie.
Ja tak samo.
No nie ma takich gwiazd raczej, z którymi tak bym spędzał czas poza pracą.
Znaczy ja nigdy nie złapałem z nikim takiego flow, to mówię szczerze zupełnie, że po prostu spotkaliśmy się na jednym z kotletów, mówiąc żargonem dziennikarzy, czyli po prostu na jakimś evencie, bo przecież mijamy się na tych eventach już od paru lat. I nigdy między mną a kimś aż tak nie kliknęło, że o, słuchaj, to my musimy pójść na browara tak prywatnie albo wpadnij do mnie wieczorem. Nie, to jakoś, nie wiesz, to też nie mogę tak generalizować, bo to nie jest tak, że ja się pytam kogoś, a ty jesteś popularny, popularna? Tak, a okej, no to się już nie zaprzyjaźnimy. No bo to wszystko zależy od człowieka, ale to jest takie wyświechtane i banalne, co ja teraz mówię. Natomiast ja nawet o tym myślałem, jak wcześniej się umawialiśmy na ten wywiad, że zrobię sobie w głowie taki bilans, wiesz, czy opłaca się w końcu przyjaźnić z tymi gwiazdami, czy nie.
Właśnie, z pozycji dziennikarza, no bo wydawałoby się, że super dużo plusów jest.
I wiesz co? I wydaje mi się, że nie. I wydaje mi się, że nie, dlatego, że jeśli się z kimś dobrze znasz, okej, już użyję tego słowa spoko.
Przyjaźnisz.
Na pewno łatwiej będzie ci się umówić z tą osobą na wywiad. Nie musisz wtedy już, wiesz, wykonywać telefonów przez szereg managementów, asystentów, etc., etc., tak.
Agencji, tak.
Bo im więcej osób do współpracy, tym ta współpraca wiadomo, że jest gorsza. Lepiej po prostu bezpośrednio do kogoś zadzwonić i się umówić. Natomiast ja zauważyłem, że jeśli z kimś już masz lepszą relację, lepsze flow, To wtedy po prostu nigdy nie zrobisz dobrego wywiadu. Nigdy, bo wstydzisz się, tak, bo wstydzisz się zapytać o pewne rzeczy, bo później ktoś ci po przyjacielsku zadzwoni.
Tak?
Ty stary, wiesz co, wytnij ten fragment, tak, bo tak wróciłem do domu, przemyślałem sobie sprawę i ja za dużo powiedziałem, wiesz co, i zmontuj to jakoś tak, wiesz.
Wytnij. <laughs> Za dużo powiedziałam.
I jeszcze o tym nie wrzucaj, o tym, w zasadzie wychodzi na to, że możesz tylko wrzucić fragment wywiadu, jak kogoś przedstawiasz i tyle.
To prawda, bo jak gdyby to była taka osoba, powiedzmy, dla ciebie zupełnie obojętna, no to miałbyś może więcej, nawet nie tyle odwagi, ale po prostu takich argumentów czysto profesjonalnych. Powiedzieć, słuchaj stara, no jakby zrobiliśmy wywiad, powiedziałaś to, to musi wejść, ja też się rozliczam tam przed szefem, przed redakcją. A rzeczywiście jak kogoś tak lepiej znasz, no to wtedy jest trudniej. Jeśli chodzi o takie znajomości, to na przykład mogę powiedzieć, że nie wiem, koleguję się z Honoratą Skarbek czy Dawidem Kwiatkowskim, ale to też jest trochę inaczej, bo ja ich poznałem, kiedy w zasadzie chyba jeszcze nie byłem, nie pracowałem w żadnej redakcji. Chciałbym powiedzieć, nie byłem dziennikarzem, bo jestem od bardzo dawna.
<laughs> Słuchaj, dziennikarzem to ty się rodzisz, to jest misja po prostu, z którą przychodzisz na świat.
<laughs> To było złe sformułowanie. Kiedy też oni jeszcze nie byli znani, dopiero stawiali jakieś takie pierwsze kroki w showbiznesie, więc tak mam wrażenie, że my trochę razem wchodziliśmy w ten świat i też ta relacja jest zupełnie inna, ale też nie nazwałbym ich swoimi przyjaciółmi, oni mnie też na pewno nie. Widujemy się w jakichś takich prywatnych sytuacjach, ale też z drugiej strony nigdy się jakoś nie krzyżowaliśmy zawodowo aż tak bardzo, oprócz właśnie jakichś takich setek na kotletach, tych wszystkich bankietach.
A jeśli kogoś teraz to zaboli? Setek.
Setek, tak, takie setki też były grane. I to, co powiedziałeś, to jest prawda, że potem jak jest taki motyw, typu jak właśnie ja pracowałem w Fakcie, przychodził jakiś taki news, że ktoś tam chciał napisać do typu, że o, Honorata Skarbek, coś tam, no to mi tak było trochę głupio, nawet jeżeli to nie ja musiałem napisać ten tekst czy coś, to miałem takie rozterki moralne, nie? Czy na przykład powinienem do niej zadzwonić i uprzedzić, że taki tekst się ukaże, no bo może będzie miała do mnie pretensje na drugi dzień, że jej nie dałem znać, albo że nie wiem, nie poprosiłem o jakieś sprostowanie. Więc to rzeczywiście im bliższa jest ta relacja, tym tak naprawdę jest więcej komplikacji, ale myślę, że jest taka granica, przy której jakby obu stronom to się opłaca, no bo jakby to jest biznes i jakby obie strony muszą wyciągać korzyści na takiej relacji dziennikarz-gwiazda, więc nie wiem, jak mamy na przykład dobry przelot z Dodą, no to to nam się opłaca z tego powodu, że jeżeli ona nas polubi jako reporterów, dziennikarzy, no to wtedy tak, przyjdzie do naszego programu, nie wiem, my wymyślimy jakiś super szalony pomysł, no to ona się zgodzi, no bo nas zna i ufa, a też wiem z doświadczenia, że jak jakaś gwiazda czy artysta nie zna cię, nie zna twojego, nie wiem, dorobku, twoich wywiadów, no to jest bardziej podejrzliwa, bardziej wycofana.
<coughs> Podchodź z dystansem, sorry, kłaczek.
Kłaczek i Dody gdzieś tu <laughs> I tak, wiesz, no nie chcę i to trzeba nad tymi ludźmi dłużej pracować, przekonywać ich do siebie, a jak już masz ten taki pierwszy kontakt ze sobą i tak jak mówisz, wyrobiony tak naprawdę tylko na tych imprezach, no bo jakby nie ma innych okazji, żeby zaznajomić się bardziej z tymi gwiazdami.
Znaczy są w ogóle dwa rodzaje gwiazd. Niektórzy gadają z kostką, a niektórzy, czyli z logo, tak, redakcji, którą reprezentujesz, a niektórzy gadają z człowiekiem.
Z redakcją.
I czasem jest tak, że jak do kogoś dobrze podbijesz i ktoś widzi, że jesteś kulturalny i że masz takie dobre flow i że przychodzisz z dobrym nastawieniem, To z tobą pogadają, nawet jeśli jesteś z redakcji, która poniekąd ci nie pasuje. A to, czy faktycznie tej gwieździe pasuje ta redakcja, czy nie, to też trzeba dzielić na pół, bo niektórzy tak lubią kokietować, że o, ja tam z pudlem na przykład nie rozmawiam, a czekają tylko na to, żeby właśnie ten pudel przede wszystkim zrobił z nimi wywiad, no bo wiesz, pierwszy serwis, legendarny, największe zasięgi i tak dalej, i tak dalej.
Ale z tobą.
Natomiast ja na przykład zawsze czułem w tym jakiś spisek, jak na przykład gwiazda do mnie podeszła po wywiadzie i mówi, ty słuchaj, a daj mi swój numer telefonu. I ja wiedziałem, że coś się święci i wiele gwiazd do mnie dzwoniło później na przykład. Wiesz co, bo ja tak wracałam samochodem, mówię akurat teraz w formie żeńskiej, bo odnoszę się do dwóch przykładów kobiet akurat. Nie chcę podawać nazwiska, no bo no, byłaby szkoda, no wiesz, o co chodzi.
Szkoda.
Ja bym z chęcią powiedział wam, to nie jest tak, że ja też po prostu tutaj kokietuję, tylko naprawdę chciałbym powiedzieć, tylko jak powiem, to później będzie przypał.
No wiem.
Natomiast takie dwie znane wokalistki na przykład do mnie dzwoniły i mówiły, słuchaj, wiesz co,
Oluś, wytnij mi ten fragmencik, bo nie za bardzo ja tam fajnie wyszłam.
bo często osoby po prostu lecą totalnie na spontanie, gadając, a później dopiero wracając do domu pewnie jadą i rozkmina.
Tak.
Jezus, to powiedziałam, tak, co ja nagadałam, jeszcze jak oni to zmontują.
Co ja powiedziałem?
No jest stres, wiadomo, bo my dziennikarze też musimy czasem podpuścić po prostu, no.
Tak. Albo Olek, weź to zdjęcie tam z galerii, z tej imprezy, to zamieńcie na jakieś ładniejsze.
A nic mnie tak nie denerwuje, jak ktoś do mnie dzwoni albo pisze z prośbami dotyczącymi serwisu, gdzie ja nigdy nie pracowałem, jeśli, wiesz, w serwisie tak nie pisałem tekstów, nie edytowałem tych całych artykułów.
Tak. Ale oni się utożsamiają z nimi i myślą, że jakby to jest po prostu, wiesz, jedno kliknięcie.
A tak. A w ogóle też, wiesz co, pomimo, że ja bardzo lubię redakcję Plotka, w której tyle lat spędziłem, <clears throat> ale zawsze mnie na maksa denerwowało, jak ktoś do mnie pisał, słuchaj, a ty jeszcze tam pracujesz i bo dałbyś mi numer do kogoś? Mnie to tak denerwuje, że nie możesz czasem się odciąć po prostu od tych dawnych kontaktów, bo gwiazdom na maksa zależy, żeby mieć wtyki w ilości mnogiej w każdym serwisie plotkarskim, ale prawdą jest, że żadna gwiazda nie jest w stanie kontrolować w 100% swojego wizerunku.
Tak. Nie, absolutnie, bo to nawet nie ma opcji.
No, mówiąc po polsku, no nie.
Tym bardziej, że jakby one zapominają, że nawet jak kogoś znają dobrze, to my jesteśmy tylko mimo wszystko, nie urągając tutaj sobie, pionkami w grze, no wiesz, o co chodzi.
No pionkami takimi, tak.
Jakby wiadomo, że czasami można się za kimś wstawić, powiedzieć, ej, słuchaj, bo tu ktoś dzwonił i chce to sprostować, no to wtedy idzie jakiś, nie wiem, oddzielny news czy coś w tym stylu. Ale też mam wrażenie, że często te celebrytki mają takie jakieś zupełnie inne wyobrażenie na temat tego całego mechanizmu, który rządzi takimi naprawdę dużymi serwisami. Ale jeszcze wracając do tego tematu takich bliższych kontaktów z gwiazdami, no to generalnie branża jest mała, okazji jest wiele, nawet takich czysto powiedziałbym ludzkich, no bo idziesz na imprezę i spotykasz, nie wiem, jakąś Marinę czy kogoś w sketchu, nie wiem akurat czemu teraz ona przyszła mi na myśl, chyba ją tam kiedyś widziałem.
Do czego? A sketch jeszcze istnieje?
Chyba tak. Jeden, bo były dwa kiedyś.
Nie wiem, bo ja taki nieklubowy.
No i często widujesz się z tymi ludźmi w takich sytuacjach czysto prywatnych, na jakimś afterze, gdzieś, no bo siłą rzeczy po prostu, wiesz,
No tak, poza tym powiedzmy sobie wprost, ja tak zauważyłem na przykład po sobie, że jeśli chodzi o Warszawę, to ja w zasadzie jestem tylko w takim środowisku ludzi związanych jakkolwiek z showbiznesem, z rozrywką, ale to przez pracę, to nie jest tak celowo.
z show biznesem. Tak.
Więc.
Ale właśnie co chciałem powiedzieć, że ludziom tak się wydaje właśnie, że nie wiem, jesteście na jednej imprezie, więc to już tam na pewno jakaś taka relacja się po prostu super między wami nawiąże, coś w tym stylu, ale my teraz mówiliśmy z perspektywy dziennikarza, ale z perspektywy celebryty czy gwiazdy, to ja nienawidzę takich spotkań prywatnych z jednego powodu, bo ci ludzie zawsze patrzą po prostu na ciebie z takim jakimś podejrzeniem, nieufnością, typu coś opowiadają.
Ale nie zawsze, ale nie zawsze.
No ci...
Pamiętasz, byliśmy nawet na domówce przecież u Joanny Krupy i wtedy był zajebisty klimat.
Ale to widzisz, byliśmy tak naprawdę wśród gwiazd i celebrytów, którzy nas znają, wiedzą, że mogą nam zaufać, że nie jesteśmy tym typem człowieka, który, wiesz, podsłucha rozmowę na imprezie albo oni z nami będą rozmawiać prywatnie, a jutro o tym przeczytają w gazecie.
No tak.
Więc to była taka trochę inna dynamika, ale mówię o takich spotkaniach z tymi ludźmi, którzy nas nie znają i nie wiedzą. I wiesz, stoisz w towarzystwie, no bo nie wiem, na przykład jesteś na imprezie, no i okazało się, że jakaś tam, nie wiem, twoja koleżanka zna koleżankę właśnie tej celebrytki, no i jest kółeczko, no i ta celebrytka coś ma powiedzieć i tak nagle patrzy na ciebie i sobie myśli, mogę, wiesz, powie to dalej, przekażę, albo co gorsza, co zdarzyło mi się może, nie wiem, z 2 czy z 3 razy, ale za każdym razem byłem po prostu oburzony tym, kiedy po takiej imprezie, jakiejś domówce, na której zupełnie właśnie przypadkiem znalazłem się z jakimiś właśnie takimi, nie wiem, osobami publicznymi, tak to nazwijmy, potem na drugi dzień albo tej samej nocy na przykład dostawałem wiadomość albo SMS-a w stylu: słuchaj, bo tam ta celebrytka tak dla pewności pyta, czy ty tego tam nigdzie nie napiszesz, nie?
Ale to jest na maksa słabe, to jest na maksa słabe.
Mega żenada.
Bo moi znajomi, ci w branży showbiznesu, to bardziej tak na zasadzie, wiesz, takich żarcików. A Olek jest z serwisu plotkarskiego, to wygada, no nie? Na przykład. Teraz to się uspokoiło, odkąd pracuję w telewizji i mam jakby z tym większy luz i... Ale też jeśli ktoś nawet czasem jeszcze tak zażartuje, a, że ja tam przekażę do zaprzyjaźnionych redakcji jakiegoś newsa, to wiesz co, rozśmiesza mnie to bardziej.
Wiem, ale to też czasami łatwo wyczuć, czy to jest taki prawdziwy żart, czy to jest taki żart, że oni niby żartują, ale tak trochę chcą wybadać, jaka będzie twoja reakcja i co ty powiesz, nie?
No trochę tak, bo to jest takie przewrażliwione środowisko, no taka jest prawda.
Teraz przypomniała mi się taka historia jeszcze właśnie z cyklu o Jezu, to ty pracujesz tam w Fakcie czy gdzieś, kiedy była taka opcja kilka lat temu, jakaś impreza, after, no i okazało się, że właśnie wśród tych tam, nie wiem, 20 osób była połowa chyba ekipy z Tańca z Gwiazdami. Tancerzy, kilku celebrytów, którzy wtedy występowali w tym programie i oni mnie zupełnie nie znali. Ja ich też nie wszystkich kojarzyłem, ale tak jakoś wszystko się okazało, po prostu, wiesz, w praniu wyszło. No i powiem ci tak, jakby Przerób informacji był gruby, bo jakby nikt tam się nie cenzurował absolutnie na temat kulis tego programu, jakichś tam związków, romansów, że gdybym rzeczywiście te materiały potem wykorzystał jako newsy w gazecie, bo wtedy pracowałem jeszcze w Fakcie, to miałbym tematów po prostu na 2 tygodnie.
No poza tym powiedzmy sobie wprost, że się tak wtrącę, że te dawne aftery po Tańcu z Gwiazdami, no to były takie niemalże legendarne wśród dziennikarzy i celebrytów.
Tak, tam rzeczywiście dochodziło do takiej fuzji dziennikarsko-celebryckiej, no tam naprawdę działo się i to jest temat na zupełnie odrębny odcinek, ale to jak już będziemy mieli pewność, że nikt nas nie poda do sądu, to o tym opowiemy.
Szaleństwa. I jak już Taniec z Gwiazdami zejdzie z anteny.
<laughs> Ale wracając jeszcze do tej imprezy. I nie wiem, tam jest godzina 8 czy 9, był taki dosyć długi after, tam u kogoś w mieszkaniu. Jakiś news się pojawił na Fakcie, taki, który wyszedł w gazecie tego samego dnia, dotyczący jednej z uczestniczek Tańca z Gwiazdami, której nie było wtedy. I któraś z tych dziewczyn, tancerek, mówi: Jezus Maria, mówi, Fakt ma zdjęcia, no zresztą powiem, bo to wiadomo, Agnieszki Kaczorowskiej, tam jakiegoś siatkarza, jak się całują i tak, skąd oni wzięli te zdjęcia, w ogóle jak do tego doszło? I mój znajomy, Kamil Kuroczko, tancerz, który zupełnie...
Nie mów, że powiedział, że Grabarczyk wysłał.
On mówi tak, mówi, nie, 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 mówi...
To zapytaj Grabariego, on pracuje w Fakcie.
I ta dziewczyna siedziała na parapecie, na oknie. Uwierz mi, że bałem się, że ona po prostu z wrażenia jakby wypadnie przez okno. Bo mam wrażenie, że sobie przypomniała wszystko, dosłownie w 10 sekund, to wszystko, o czym oni mówili, z takim lękiem, że...
O mój Boże, teraz to wszystko będzie w fakcie.
No ale potem wyszła z tego taka bardzo edukacyjna rozmowa, ja im wytłumaczyłem właśnie skąd się biorą takie zdjęcia, że tam paparazzi jeździ za nimi od szkoły tańca do mieszkania i tak dalej, więc oni trochę się uspokoili, ale potem mam tak... Wydaje mi się, że przez kolejnych kilka tygodni, jak gdzieś widzieliśmy się na imprezach, to oni tak, wiesz, sądowali, nie?
Z dystansem.
Tak pewnie podejrzewam też, że sprawdzali gazety, co tam było napisane, albo codziennie wchodzili na pudelka, żeby zobaczyć, czy jakiś news z tej imprezy nie wyszedł.
Mogli taki test zrobić fejkowego newsa, czyli powiedzieć ci jakiegoś fejkowego newsa i na drugi dzień zobaczyliby, czy ukazał się on faktycznie na łamach czasopisma.
To jest w ogóle super wątek a propos sprzedawania newsów, no bo to, że gwiazdy sprzedają newsy dziennikarzom, jakby nie jest żadną nowością. To się dzieje, mam wrażenie, od początku istnienia tabloidów czy serwisów plotkarskich.
No wiele celebrytek przecież prosi o tym, żeby napisać o jakimś romansie, którego nie mają.
Tak, albo niektóre nie proszą, ale na przykład rozmawiasz z nimi w takiej sytuacji półoficjalnej, czyli jesteś już na przykład po wywiadzie albo właśnie na takiej imprezie i ona ci coś zaczyna mówić o swoim życiu, a nie jesteście takimi właśnie dobrymi znajomymi, czy kolegami, koleżankami, czy już na pewno nie przyjaciółmi. No i nie wiesz, po co ona ci to mówi, nie? Czy tak ci mówi po prostu, bo lubi o sobie opowiadać i tak rzuca te informacje, wiesz, w eter, czy mówi to po to, żeby właśnie tutaj to chwycić i opublikować.
A moim zdaniem to jest interesowne, żeby to się pokazało.
Ale no to już trzeba zawsze samemu ocenić. Ja nigdy takich potem rzeczy nie przekładam na newsy, bo właśnie nie jestem pewien tych intencji. A jeżeli mam wątpliwości, to wtedy, nie wiem, piszę, dzwonię, pytam. Tak samo w jakichś takich projektach ktoś mówi, bo jest mega podjarany, bo to można się łatwo sparzyć i wtedy już sobie tak naprawdę trochę grabisz u takiej osoby i Mam takie zgrabarisz i znam takie przypadki, że potem ktoś już nie chciał rozmawiać z danym dziennikarzem.
Grabarisz chyba.
I to się na szczęście nie zdarzyło, ale to jest naprawdę spacer po bardzo cienkiej linie.
A odmówił ci ktoś kiedyś wywiadu? Tak, ale tak chamsko. Nie, no w zasadzie, wiesz co, jestem już dzisiaj zmęczony, zmęczona, może następnym razem, bo ja miałem parę takich akcji.
Tak, ja też miałem parę takich akcji.
Zapamiętałem sobie je do końca życia i powiem ci, że na te osoby dzisiaj patrzę z tak ogromnym niesmakiem, że chyba już nigdy ich nie polubię.
Że już nie będzie przyjaźni.
Nie.
Ja miałem takie sytuacje i one były po części...
Mam takie 3 zakazane aktorki. Bardzo nieprzyjemne, bardzo nieprzyjemne.
A możesz powiedzieć kto?
Nie właśnie, bo mogłyby się pogniewać, ale no mega kijowe akcje.
Ja mam raczej takie sytuacje związane najpierw z moich doświadczeń właśnie w Fakcie, kiedy ktoś nie chciał rozmawiać z uwagi właśnie na redakcję, którą wtedy reprezentowałem, a ktoś mnie nie znał, więc jeszcze nie wiedział, że może mi tam zaufać, że będzie fajna rozmowa. Ale ja czasami tak staram się ich przekonać, że spróbujmy, zobaczycie, że będzie fajnie. To nie wiem, Olga Bołądź na przykład kiedyś była tak bardzo negatywnie nastawiona do Faktu, ale raz z nią porozmawiałem, drugi, potem ona gdzieś poczytała mojego bloga, uznała, że chyba jestem spoko, więc już potem nie było, wiesz, problemu.
No bo ty masz zajebisty dryg do pisania, no kto by z tobą nie pogadał.
Ale a propos pisania na blogu, no to też tam zdarzało mi się zamieszczać takie ostre treści krytyczne wobec niektórych gwiazd i potem były takie sytuacje, że ktoś nie chciał udzielić mi wywiadu. Mało tego, niestety nie mogę powiedzieć nazwiska, ponieważ mam podpisaną umowę, ale całkiem niedawno była taka opcja, że taki celebryta, mieliśmy pracować przy jednym dużym projekcie za hajs, relacja czegoś tam, nieważne. No i on jak mnie zobaczył na planie, to powiedział, że absolutnie nie, bo napisałem jakiś tam brzydko o nim na swoim blogu, czyli tam skrytykowałem go za jakąś tam głupotę, którą powiedział, czy zrobił.
Błagam cię, ale nie mów mi, że cię wywalili z tego projektu.
No tam powiem ci, że bardzo skomplikowana była to sytuacja i ja byłem totalnie w szoku, bo jakby nie sądziłem, że ktoś może tak poważnie to traktować.
Ale gadaliście o tym face to face, czy to się działo przez osoby trzecie?
Nie, nie, to się działo oczywiście przez osoby trzecie.
A tak, bo te osoby często nie mają jaj, żeby do ciebie podejść i powiedzieć, wiesz co, mam z tobą złe skojarzenie, bo kiedyś przegiąłeś na przykład, czy to napisałeś jakiś słaby tekst na mój temat, czy podkręciłeś setkę, która też dość niekorzystnie wpłynęła na mój wizerunek, tylko zazwyczaj te osoby chowają po prostu głowę w piasek i załatwiają to przez osoby z PR-u, z marketingu firmy, a mnie to zarąbiście denerwuje.
Przegiąłeś na przykład, nie? Tak.
Nie znoszę tego po prostu.
Ja też jestem bardzo bezpośredni, więc ja lubię tak kawę na ławę, tak.
Ja wolę wziąć telefon i zadzwonić i wyjaśnić na przykład.
Tym bardziej, że wiadomo, tak jak my mówimy tutaj w tym odcinku o tym właśnie o przyjaźni, o kolegowaniu się, o jakichś takich sympatiach między dziennikarzami a gwiazdami, no ale wiadomo, że skoro to jest jakaś grupa ludzi, ludzie są różni, no to jest też druga strona, czyli my możemy z jakimś nie przepadać, kogoś nie lubić, bo nie wiem, był nieprzyjemny podczas wywiadu dla nas, niefajnie się zachował, albo nawet taka najprostsza rzecz w stylu nie uznajemy tej osoby jako wartej celebrowania na tych portalach czy w wywiadach, no bo teraz jest taki nowy jakiś gatunek celebrytów typu, nie wiem, jakieś tam siostry Godlewskie czy coś, no ale jeżeli ja mam do wykonania pracę i ktoś mi za to płaci i jakby jesteśmy w takiej sytuacji czysto zawodowej, no to Raczej chowam te wszystkie swoje uprzedzenia, antypatie do kieszeni, no i robię ten wywiad, bo to jest robota.
No tak, bo to jest dokładnie tak samo, jakbyśmy pracowali w urzędzie i byśmy kogoś nie obsłużyli, bo słyszeliśmy na jego temat jakąś dziwną plotkę, a że na przykład ktoś, wiesz, tam na osiedlu komuś wykopywał kwiatki z ogródka na przykład, no nie?
Tak. Albo nasz sąsiad, który robił głośną imprezę, to mu nie damy jakiegoś tam dofinansowania czy czegoś, nie?
Tak. Dokładnie.
Są takie gwiazdy i celebrytki, które mam wrażenie są takimi trochę manipulatorkami psychologicznymi, że oni tak próbują dać ci do zrozumienia, że między wami jest jakaś taka super bliska więź, no bo liczą, że to w jakiś sposób tam im się przełoży fajnie.
Mhm. A wiesz, co jest najśmieszniejsze, że my, ale...
Typu potem dotykają cię po kolanie i mówią, typu, bo wiecie, to są takie małe rzeczy, które ja jako już dziennikarz z takim stażem, krótszy nawet niż twój chyba, bo ty pracujesz dłużej ode mnie dużo w showbiznesie.
Nie, ja od 2011, a ty? Bo tak się nawet dzisiaj zastanawiałem.
13.
Czyli 2 lata.
No to 2 lata dłużej.
No.
I to są, wiecie, takie triki, typu, że gadasz z jakąś dupą po prostu, tylko na takich kotletach, nie widujesz się z nią w żadnej innej sytuacji, robisz po prostu swoją robotę, tak jak wszyscy inni dziennikarze. I ona potem w trakcie wywiadu.
Piotrek, ale ty przecież mnie znasz. Wiesz, jaka ja jestem.
<laughs> Ale wiesz, co jest najśmieszniejsze? Że niejednokrotnie tym gwiazdom się wydaje, że jeśli cię tak zbajerują na zasadzie o, ale super kurtka, siemka, te słynne cmoki przecież na kotletach z każdym i to pitu pitu.
Tak.
I jeśli te gwiazdy myślą, że ty się na to nabierasz, tak, że cię owijają wokół palca tą taką niby dobrą relacją w dużym cudzysłowie i jeśli w ogóle myślą, że coś na tym ugrają, no to to jest żenujące, bo umniejszają jakby twojej inteligencji i umiejętności spojrzenia trzeźwo na waszą relację, no.
No, że cię kupił. Ale wiesz dlaczego? Moim zdaniem. Ale one robią to dlatego, bo to musiało kiedyś zadziałać. Wiesz, o co chodzi?
No to na jakiś tumanach chyba.
To się nie bierze znikąd. Po prostu na kimś to musiało zadziałać. Są takie rzeczy, które przy takich konkretnych gwiazdach oznaczają, czy przekroczyłeś te granice pewnej sympatii na plus. I na przykład z Edytą Górniak jest tak, że jeżeli ona sama zaproponuje, żeby mówić do siebie na ty, no to już znaczy, że jesteś jakby w tym ogrodzie Edi, tych osób lubianych i zasłużonych. Na przykład z Dodą, i to każdy mi to pisze, że o, to jest twoja koleżanka, przyjaciółka. I ja mam najprostszy argument na świecie, który świadczy o tym, że tak nie jest, ponieważ nigdy nie byłem u niej w domu. I to jest ta granica, którą, jako że ją znam jako osobę publiczną i tak dalej, wiem, że jakby to jest właśnie ta granica, że do niej do domu chodzą tylko ludzie, którzy są jej przyjaciółmi.
Że nie jesteś, tak, aż tak zaufaną osobą.
I nigdy takie zaproszenie nie padło, nigdy też nie spędzaliśmy jakoś super czasu, tak wiesz, prywatnie zupełnie.
Znaczy zawodowo czy prywatnie i tak więcej czasu na pewno spędzaliście, bo ja z Dodą to mijałem się tylko na płaszczyźnie zawodowej, nigdy prywatnie, nigdzie.
No tak.
I mnie nawet rozśmiesza to, że przez to, że miałem parę takich wywiadów, powiedzmy, cieplejszych z Dodą.
Takich, że było widać jakąś sympatię.
Tak, takie flow, bo ja na przykład ją bardzo lubię i mam takie wrażenie, że ona też jakkolwiek mnie akceptuje i chyba lubi, chociaż ciężko powiedzieć za <laughs> osobę, która jest z zewnątrz.
I lubi. Zaraz będzie sprostowanie.
Tak, musimy to zweryfikować. W każdym razie też niejednokrotnie spotkałem się, nie wiem czemu w ogóle Doda jest, przepraszam, że tak wiecie, rozdwajam się, czemu Doda jest cały czas takim odnośnikiem dla wszystkich, bo jak ja na przykład jadę do rodzinnego Krakowa i spotykam jakichś znajomych, których nie widziałem latami, to ci na podstawie tych paru materiałów mówią, a ty to z Dodą chyba się przyjaźnisz, co? I mnie to zawsze tak rozśmieszało, bo ja w zasadzie, tak jak powiedziałem na początku, z nikim jakoś się tak nie przyjaźnię z showbiznesu.
Tak, ja mam to samo. Tak. Dobra, to teraz krótkie podsumowanie po tej bardzo długiej rozmowie.
Krótkie, no na pewno. <laughs> Czyli za 20 minut mniej więcej skończymy podsumowanie.
Z pozycji, jak będziesz tak gadał, no to się nigdy nie skończy.
Musicie uzbroić się w cierpliwość. No w pozycji? No bo też chcę mieć jakieś tu swoje 5 minut. Ja wiem, że to twój kanał, ale chcę zabłysnąć. Poza tym to jest moment historyczny, bo robimy od wielu lat dokładnie to samo i nigdy nie pojawiliśmy się razem w jednym materiale. A nie było kolabu.
Nie robiliśmy kolabu.
No bo ja nie mam żadnego konta na YouTubie.
A musisz to zrobić.
Właśnie nie wiem.
Zachęcajcie Olka w komentarzach do tego, żeby zaszczycił tutaj nas na YouTubie swoją obecnością. Myślę, że wszyscy na tym zyskamy. Ale już...
A tu zaraz będzie wypierd z tego, <laughs> wiesz, YouTube'a.
Dobra.
Podsumowanie.
Podsumowanie.
Tadam.
Czy dla dziennikarza, czy dla jakiejkolwiek innej osoby pracującej w showbiznesie są jakieś korzyści z tego, że ma lepszy kontakt z gwiazdą, z celebrytką, przyjaźni się z nią, koleguje? Twoim zdaniem?
Jezu, wiem, że to będzie masakra, bo odpowiedź nie będzie zero-jedynkowa, ale reasumując, wydaje mi się, że więcej jest niekorzyści niż korzyści.
Ja się zgadzam z tobą, ponieważ korzyści są takie, że jako dziennikarze, mając dobry przelot z celebrytką czy z gwiazdą, nie mówię tutaj o przyjaźni, tylko takiej po prostu miłej, fajnej, sympatycznej relacji, mamy do niej lepszy dostęp, tak jak powiedziałeś, nie musimy czasami się tam przekrzykiwać przez menadżerów, agencje i tak dalej, więc jest łatwiej to wszystko zrobić.
Ta osoba jest bardziej też otwarta na współpracę na zasadzie znamy się, lubimy, okej, to ja w takim razie we wtorek o tej porze mogę do ciebie podjechać i nagramy sobie materiał.
Otwarta bardziej na pomysły, takie niestandardowe powiedzmy, no bo znając nas, ufa nam i dzięki temu możemy coś fajniejszego zrobić niż inni.
No i też wie, czego się może po nas spodziewać.
I teraz taki punkt, który może być i plusem, i minusem, czyli plusem może być to, że taka osoba przed nami się bardziej otworzy i powie nam więcej, czyli sprzeda nam tego super ekskluzywa na nagłówek, jakiegoś super newsa, ale minusem jest to, że potem właśnie można nam sprzedać i może zadzwonić i powiedzieć, słuchaj, wiesz co, jednak tego nie dajemy, wykorzystując tę naszą znajomość.
Ale żeby to nie było takie jednostronne, prawdą jest, że jeśli też lepiej znasz się z gwiazdą, gorzej ci się z nią rozmawia, bo to jest trochę tak, jakbyś musiał porozmawiać z dobrą przyjaciółką. I wiesz, macie dobre flow w domu na przykład, ale jeśli odpali się kamera, to nie zrobisz z najlepszym kumplem, z najlepszą kumpelą, przyjacielem, przyjaciółką super rozmowy przed kamerą.
Takiej poważnej i profesjonalnej, no.
Tak, bo jednak jest jakaś taka granica. Lepiej rozmawiać z pozycji osoby takiej, która jest zupełnie z boku, która traktuje cię jak osobę, którą musisz...
Współpracownika.
Tak. I ty traktujesz wtedy gwiazdę jako obiekt do przelustrowania, infiltrowania, prześwietlenia i tak dalej, i tak dalej. W odniesieniu do wektora świadomości w jestestwie antagonistycznym.
<laughs> Ale co chciałem powiedzieć, co nas ratuje? Ratuje nas branża. Bo wydaje mi się, że na przykład w polityce nie ma mowy o tym, żeby dziennikarz czy dziennikarka jakąkolwiek bliższą relację mogła czy powinna nawiązać z politykiem.
Bo i tak to wyjdzie na wierzch.
Bo to wyjdzie i to sprawia, że oni są nieobiektywni i to są rzeczy, które dotyczą całego społeczeństwa i to jest super niefajne. A my pracujemy w rozrywce, więc możemy się z nimi rozrywkować.
Tak. O, i jeszcze jest jeden argument. Jest jeszcze jeden plusik.
Szybko, bo nam bateria się wyczerpuje.
Okej, mianowicie, jeśli znasz się i lubisz z jakąś gwiazdą, to być może cię poleci na jakiś event, na jakiegoś joba, żeby z tobą zrobić, na przykład w centrum handlowym, a wiadomo, że z tego jest najlepszy hajs.
O! Ja tak kiedyś dostałem joba, bo mnie poleciła gwiazda.
Ja też tak dostałem kiedyś.
Chodziło o lakiery do paznokci, także słuchajcie, same plusy. Dobra, bateria nam się wyczerpuje, więc żeby to już oszczędzić sobie wymieniania jej i różnych innych akcji, to już koniec w tym odcinku.
Szkoda, szkoda.
Bardzo dziękuję Ci, Olek, za wizytę.
Dzięki.
Czekamy na Ciebie na YouTubie. Wypiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie.
Czekamy, czyli ty i widzowie, tak?
Tak, czy jesteście za tym, żeby dziennikarze byli w tych bliższych relacjach z gwiazdami, bo to jakoś wtedy widać fajniej w kamerze, te materiały Wam się bardziej podobają, czy też nie? No i co, subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę.
Łapki w górę! Tak.
To jest mój ulubiony fragment.
I zasugerujcie nam w takim razie, z kim powinniśmy się zaprzyjaźnić.
Tak, Olek szuka przyjaciół, więc wszystko się przyda, wszystkie sugestie.
Tak. Szukam przyjaciół. Hashtag szukam przyjaciół. Będę później sprawdzać na Instagramie, czy faktycznie oznaczyliście mnie jakąś gwiazdę i czy wybraliście mi przyszłego przyjaciela, przyjaciółkę.
Paris Hilton miał kiedyś taki program, więc możemy to powtórzyć.
Szukam przyjaciółki?
Tak, My New BFF.
O, to o tym w następnym odcinku w takim razie.
Do zobaczenia.
Na razie.